To program Kijek w kosmosie i zapraszamy na orbitę. Oto główne tematy tego odcinka. Polska rakieta dotarła na granicę kosmosu. 101 km osiągnął bursztyn. Przedstawiciele instytutu, który zbudował to kosmiczne cacko, będą gośćmi tego odcinka. A ponadto kosmiczne macki, projekt rozwijany przez studentów z Politechniki Wrocławskiej, ma polecić na pokładzie samolotu Europejskiej Agencji Kosmicznej i tam być przetestowany. Pokażemy Państwu, jak trwają przygotowania do tej misji, ale zaczynamy od wielkiego powrotu Europy do kosmosu. Rakieta Ariane 6 wystartowała, a na pokładzie 11 ładunków, w tym satelita YPSAT. Jednym z jego komponentów są kamery polskiej firmy Scanway i przedstawiciel tej firmy już teraz Państwu opowie o tej misji.
Allumage 2 ESR, décollage.
Pamiętamy, może nie tak bezpośrednio, ale znamy historię o tym, jak wyglądał pierwszy lot poprzedniczki, czyli rakiety Ariane 5. Nie zakończyło się to z sukcesem, więc teraz było trochę obaw rzeczywiście, że w związku z tymi wszystkimi opóźnieniami jednak coś może pójść nie tak. Natomiast wszystko poszło bezbłędnie. Te pierwsze fazy lotu, separacja boosterów, separacja tego pierwszego członu, wystrzelenie CubeSatów, no to wszystko odbyło się tak, jak powinno. I to nie jest wcale takie częste, jeżeli bierzemy pod uwagę starty nowych rakiet. Tam faktycznie było trochę potknięcia już na sam koniec misji przed planowaną deorbitacją rakiety i faktycznie ona dalej jest na orbicie. Natomiast tak całościowo patrząc, to zdecydowanie jest to duży sukces. Jest trochę rzeczy do poprawy z perspektywy pewnie zamawiających takie rakiety, natomiast uzyskaliśmy znowu jako Europa dostęp do przestrzeni kosmicznej, swój niezależny, co jest w tych geopolitycznych czasach bardzo istotne. Ariane 6 to jest najnowsza europejska rakieta nośna produkowana na zlecenie Europejskiej Agencji Kosmicznej, następczyni całej serii poprzednich rakiet, też o takiej samej nazwie, tylko innych numerkach, czyli Ariane 5 i wcześniej, która pozwalała na wystrzeliwywanie małych i dużych satelitów z kosmodromu w Gujanie Francuskiej, czyli z terytorium zależnego Francji. Jest to do tej pory, była to tak naprawdę jedyna możliwość wystrzelenia dużych satelitów, dużych pojazdów kosmicznych w kosmos, która była niezależna od Stanów Zjednoczonych i innych państw, jeżeli chodzi o jakby ten segment europejski.
Więc tutaj posiadanie swojego własnego dostępu do przestrzeni kosmicznej z powodów geopolitycznych ostatnio widzimy, że jest szalenie istotne, ale też chodzi o niezależność, tak? Mamy szereg w Europie misji satelitarnych, projektów dotyczących telekomunikacji, obserwowania Ziemi, europejska wersja GPS-a. Lepiej by było, gdyby tego typu satelity i pojazdy latały jednak europejskimi rakietami, a nie żebyśmy musieli płacić Amerykanom za wyniesienie tego typu pojazdów kosmicznych.
Ariane 6 and the teams are on ground, ready for liftoff.
Już jest zakontraktowanych 30 startów. Duża część z tych startów faktycznie to jest konstelacja Amazona, czyli jakby odpowiednik tego, co robi SpaceX ze Starlinkami. Natomiast są też inni klienci, około 13 startów w tym momencie chyba jest zarezerwowanych właśnie dla klientów komercyjnych. Więc rakieta sama w sobie ma już zainteresowanie całkiem spore, jeżeli to porównamy na przykład z takim Falconem Heavy, który poleciał dotychczasowo 10 razy tylko, no to tu widzimy, że jest potencjał, tak? Czy sama rakieta jest przestarzała, czy nie? No na pewno nie jest Falconem 9, nie wyląduje z powrotem ten booster.
Trajectoire nominale.
Natomiast no, nie da się ukryć, że Falcon 9 to jest jedna z niewielu takich konstrukcji, która w ten sposób działa, tak? Jeżeli sobie popatrzymy na przykład na Chińczyków, oni też nie mają w tym momencie tych umiejętności, tych kompetencji, a latają na Księżyc i im to nie przeszkadza, tak?
C'est nominal trajectoire.
Cenowo oczywiście nie ma tak łatwego dostępu do cennika Ariane 6, natomiast można tutaj się spodziewać, że będzie to rakieta droższa niż Falcon 9, ok, zgadza się, natomiast będzie dawała trochę inne możliwości, tak?
Séparation des
Ten udźwig samej rakiety na przykład na orbitę geostacjonarną będzie większy, w związku z czym to wszystko zależy od tego, do czego taka rakieta ma być wykorzystywana. Jeżeli przyjdzie firma i będzie chciała wysłać 200-kilogramowego satelitę w kosmos, to pewnie nie będzie to najlepsza ekonomicznie opcja.
Trajectoire nominale.
Natomiast jeżeli przyjdzie duża instytucja rządowa, która będzie chciała wysłać 3 satelity, każdym o masie 1 tony, na specyficzne orbity, to może być to faktycznie rozwiązanie, które będzie mocno porównywalne z tym, co oferują Amerykanie.
Pulsion nominale.
No i z naszej perspektywy wyglądało to tak, że faktycznie dawno, dawno temu, no bo projekt Ariane 6 tej rakiety jest już opóźniony dosyć mocno, ale dawno temu dostaliśmy zaproszenie do uczestnictwa w takim projekcie Europejskiej Agencji Kosmicznej. On się później faktycznie zaczął nazywać YPSAT albo Young Professional Satellite po angielsku. I naszym wkładem do całej tej misji rzeczywiście jest system dwóch kamer, które podczas lotu rakiety miały za zadanie obserwować dwa bardzo istotne wydarzenia, jakie się dzieją. Czyli z jednej strony to miała być separacja owiewki rakiety, czyli tego takiego nosa w trakcie lotu, a z drugiej strony to miała być separacja tak zwanych CubeSatów, czyli małych satelitów, nanosatelitów, między innymi z Europejskiej Agencji Kosmicznej. Więc te dwa zadania zostały nam postawione przez zespół z Europejskiej Agencji Kosmicznej. Zaprojektowaliśmy Specjalne kamery oparte o technologię, którą już wysłaliśmy w kosmos w zeszłorocznej misji StarVibe. No i podczas testów na Ziemi wszystko było dobrze, wszystko działało, system został zakwalifikowany do lotu, więc został uznany za bezpieczny przez dostawcę rakiety. No i poleciał faktycznie w kosmos.
3 lipca 2024 roku przejdzie do historii. To wtedy pierwszy raz rakieta wyprodukowana w Polsce przekroczyła linię Karmana, umowną granicę przestrzeni kosmicznej, która jest na wysokości 100 km. Bursztyna, bo o nim mowa, zbudowali inżynierowie z Łukasiewicza Instytutu Lotnictwa, dyrektor tej placówki dr Paweł Stężecki oraz dr Adam Okniński, dyrektor Centrum Technologii Kosmicznych w sieci badawczej Łukasiewicz Instytut Lotnictwa, są moimi i Państwa gośćmi. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No właśnie, 3 lipca 2024 roku z portu kosmicznego w Norwegii wystartowała rakieta Bursztyn. Zacznę od pana doktora Adama. Jak wyglądała ta chwila? Jak wyglądały przygotowania do lotu, ale także przed lotem? Jakby mógł nam pan opowiedzieć.
Sama kampania startowa to kilka dni, podczas których przebywaliśmy w kosmodromie Andoya Space w Norwegii. Natomiast same przygotowania to wiele miesięcy, jeśli nie mówić lat pracy. Przede wszystkim przygotowanie wszystkich komponentów i podsystemów do lotów, najpierw testowanych w laboratoriach, później podczas testów w instytucie i u naszych partnerów. I dopiero kwalifikowaliśmy odpowiednie podsystemy do lotu. Dopiero wtedy mogliśmy uruchomić całą logistykę związaną z transportem materiałów, również materiałów niebezpiecznych na poligon w Norwegii. A oczywiście poligon w Norwegii to pewna powtórka z naszych ćwiczeń, które odbywaliśmy i testów w Warszawie czy u partnerów. I oczywiście sama misja, która jest bardzo krótka, bo taka misja rakiety to jest kilkanaście minut, natomiast jest kluczowa i tutaj oczywiście ze wstrzymanym oddechem oczekiwaliśmy na kolejne kamienie milowe misji.
Czy to wyglądało jak w filmach z Hollywood, gdzie siedzą wszyscy w tej centrum, oglądają start rakiety, odliczanie i tak dalej?
Dokładnie tak. Z tego miejsca startują różnego rodzaju rakiety. Nieopodal też rozwijany jest kosmodrom do startów rakiet nośnych, czyli takich, które mogą też wynieść coś na orbitę. I faktycznie tutaj zespół Norwegów, gospodarzy odpowiednią infrastrukturę posiada. My oczywiście przyjechaliśmy z wyposażeniem mobilnym, natomiast niezależnie gdzie do tej pory realizowaliśmy te testy, również w Polsce takie centrum misji zawsze mieliśmy.
101 kilometrów na taką wysokość poleciała rakieta Bursztyn. Czy spodziewali się Państwo, że to tak będzie wyglądało? Czy może jednak wyżej?
Celem było tak naprawdę zademonstrowanie, że możemy latać na pułapy bliskie linii Karmana. Nie stawialiśmy sobie konkretnej wartości jako cel, to nieco zależało też od warunków pogodowych, ponieważ te rakiety jako rakiety, które są tak zwanymi rakietami suborbitalnymi, też są dosyć wrażliwe na warunki pogodowe, między innymi wiatr. Natomiast sprzyjające warunki pozwoliły na lot na jeden z możliwych wyższych pułapów. Ta rakieta ma troszeczkę większe możliwości, natomiast to, że to było bardzo blisko 100 km, to akurat też były odpowiednie warunki pogodowe, które na to pozwoliły.
Tutaj kieruję pytanie do pana doktora Pawła. Rakieta suborbitalna, bo gdy ludzie słyszą rakieta kosmiczna, no to widzą Saturna 5, Falcon 9 i inne tego typu konstrukcje. Czym jest rakieta suborbitalna i dlaczego potrzebujemy jej w Polsce?
Więc to troszeczkę inna klasa rakiet względem tych, o których pan raczył wspomnieć. Jest to rakieta mała, wielokrotnie mniejsza od Saturna na pewno. Jest to rakieta, która no nie wyleci w przestrzeń kosmiczną, nie poleci na orbitę okołoziemską, nie osiągnie też takiej wymaganej prędkości i tak dalej, i tak dalej. Jest to demonstrator technologii, jest to zbiór technologii, który zespół Adama Oknińskiego i innych zespołów Instytutu Lotnictwa opracował na przestrzeni tak naprawdę ostatniej dekady na podstawie różnego rodzaju planów, ale w oparciu o projekty, projekty europejskie, projekty nasze, NCBR-owe. Zebraliśmy to wszystko w jedną całość i kilka lat temu postanowiliśmy, to był też pomysł świętej pamięci profesora Piotra Wolańskiego, żeby zbudować na podstawie tych technologii i możliwości, które mamy, polską rakietę, która w przyszłości będzie mogła być rozwinięta właśnie do czegoś większego, do rakiety orbitalnej, ale na razie jeszcze tam nie jesteśmy.
Czy jest to jedno z największych kosmicznych wydarzeń w Polsce od lotu Hermaszewskiego?
Według mnie tak. Oczywiście po drodze pomiędzy lotem pana generała w przestrzeń kosmiczną a 3 lipca wydarzyło się wiele dobrego, tak? Wiele instrumentów polskiej produkcji było częścią misji marsjańskich, nazwijmy to umownie misji kosmicznych. Warto tutaj wspomnieć o Politechnice Warszawskiej i ich wkładzie w rozwój programów satelitarnych PWSAT-1, PWSAT-2. Natomiast uważam, że od lotu pana generała jest to największe wydarzenie, jeśli chodzi o technologie kosmiczne w Polsce.
Mhm. A dlaczego próba nie mogła być przeprowadzona w Polsce, tylko akurat wybraliśmy Norwegię?
Panie redaktorze, w Polsce mamy ograniczoną zdolność poligonową, tak to nazwijmy ogólnie, więc do tej pory 4 poprzednie loty były możliwe do przeprowadzenia w kraju. Tutaj korzystaliśmy z zaplecza poligonowego, ukłony w kierunku naszego MON-u, armii, tak, gdzie nam to udostępniali. Natomiast aby wejść na ten pułap, musieliśmy wyjechać za granicę.
Na pewno ważności temu faktowi dodaje historia, że Rosjanie przyglądali się tym testom.
Zgadza się, tutaj mamy informację, że tuż przed testem w okolicy czy na trajektorii lotu Bursztyna zacumował statek pod banderą rosyjską. Miał do tego pełne prawo, tak? Tutaj też nie bądźmy przewrażliwi.
Ale przypadków nie ma.
Wie pan co, no to pan to powiedział, ale tak, ciężko wierzyć w przypadki.
Panie Adamie, jako utleniacz zastosowano nadtlenek wodoru o stężeniu 98%. Pierwszy raz w historii tego dokonano, jeżeli wyczytałem dobrze z Państwa informacji prasowej. No i dlaczego akurat w taki sposób postanowili Państwo sięgnąć kosmosu i dlaczego to jest takie ważne, że 98%?
Tak, nadtlenek wodoru to jest ekologiczny materiał pędny, który może być wykorzystany w napędach rakiet, ale też satelitów. I historycznie używane były dużo niższe stężenia, tak, poniżej 90%. I to przekładało się na to, że takie misje mogły być dużo krótsze, nie dało się tego przechowywać długo, co tak naprawdę wyeliminowało już w latach 60. wykorzystanie tego czy w większych rakietach, czy docelowo też w małych czy dużych satelitach. Natomiast teraz nowa technologia, którą opracowano w Polsce i którą zresztą Instytut skomercjalizował, to technologia wytwarzania i wykorzystania tego bardzo wysoko stężonego nadtlenku wodoru, nawet powyżej 98%. On ma dużo wyższe osiągi, może być przechowany długo w kosmosie, co sprawia, że jest też atrakcyjny dla nowej generacji i rakiet, i satelitów.
Mhm. Czy jest to najbardziej ekologiczna rakieta na świecie?
Z pewnością jest to ekologiczna rakieta. Tutaj trudno porównywać konkretne rakiety, bo oczywiście poza nadtlenkiem wodoru też różne paliwa w nich występują. Natomiast warto zaznaczyć, że same produkty czy termicznego, czy katalitycznego rozkładu nadtlenku wodoru to jest para wodna i tlen, więc trudno faktycznie o coś bardziej ekologicznego.
Panie Pawle, wspomniał już Pan o tym trochę, bo na specjalnej grafice, którą opublikował Państwa Instytut, doliczyłem się 7 rozwiązań, które Państwo opracowali. Patenty, Państwa technologia, która może z sukcesem zostać wykorzystana w innych systemach rakietowych. O jakich mowa?
Przy okazji, nazwijmy programu Bursztyn, bo to tak naprawdę był program złożony z wielu projektów. Zostało opracowane wiele technologii, między innymi komputer pokładowy, ale tutaj długo by wymieniać tak naprawdę, ile tych technologii powstało i jakie one były. Całość rakiety, 100% komponentów, co jest bardzo istotne, powstała w oparciu o polską myśl techniczną, technologiczną, ale co ważniejsze, została wykonana przez nas albo przez naszych poddostawców z Polski, czyli jesteśmy w stanie niezależnie wytworzyć tego typu rakietę.
To kiedy następne starty?
Tutaj jest to dobre pytanie. Jeśli chodzi o bursztyna jako takiego, to doszliśmy do pewnego, zamknęliśmy pewien etap. To był taki kamień milowy, który na tym etapie zamyka możliwości rozwojowe tej rakiety. Oczywiście same technologie chcielibyśmy wykorzystywać w większych rakietach, w większych obiektach. Chociażby nasza nowoczesna wyrzutnia jest przystosowana do wystrzeliwania rakiet o dziesięciokrotnie większej masie. No tutaj liczę, nie ukrywam, na to, że nasi rządzący zorientują się, jakie możliwości mają u nas w kraju, nim ponownie wybiorą się z walizkami dolarów na zakupy za granicę. Bo jesteśmy w stanie wiele z tych technologii zaprojektować, ale i wdrożyć do produkcji w naszym kraju.
Bo rozumiem, jeżeli nic nie zrobimy, no to zachodnie granice, zachodnie firmy po prostu zabiorą nam tych uzdolnionych pracowników.
Panie redaktorze, to jest troszkę tak, że my swoje zrobiliśmy, tak? Ci ludzie udowodnili, że przy bardzo ograniczonych i skromnych zasobach, bo tutaj nie będziemy porównywać naszego budżetu do budżetu, nie wiem, JAXY, DLR-u, czyli naszych japońskich czy niemieckich odpowiedników, a już o firmach komercyjnych nie wspominając. Teraz czas na ruch tych, od których wiele zależy w tym kraju, bo inaczej, jak pan powiedział, my sobie poradzimy, tak? My jesteśmy inżynierami, my sobie pracę znajdziemy, bądź w Polsce wspierając koncerny transnarodowe, bądź po prostu pakując walizkę i jadąc za granicę. Ci młodzi ludzie, o których tutaj mowa, oni świetnie władają językami, jednym bądź wieloma, udowodnili, że dużo potrafią i tak, jeśli nic nie zrobimy, jeśli nie zaoferujemy im ciekawego projektu, wyzwania, bo to o to chodzi głównie, na miarę ich możliwości, to pojadą spełniać się, realizować się zawodowo gdzie indziej, z obopólną korzyścią niestety dla nich i dla firm czy dla krajów zachodnich, nie dla nas.
To jaki pana zdaniem powinien być następny krok? Nie wiem, budowa swojego portu kosmicznego i jakie macie państwo plany? Jakaś większa rakieta?
W moim przekonaniu w Polsce jesteśmy w stanie wytworzyć rakietę zdolną do wynoszenia małych satelitów, które też jesteśmy w stanie zaprojektować i wytworzyć w naszym kraju.
Mamy tutaj znakomitą firmę naszego partnera Creotech, jest wielu innych. Tak jak powiedziałem, przy projekcie Bursztyn współpracowaliśmy z blisko 500 podmiotami w naszym kraju. Czyli konkludując, uważam, jestem przekonany, że Polska, pomimo sojuszy, jakie mamy podpisane, powinna mieć zdolność wynoszenia satelitów około 50 kg na orbitę, tak aby zapewnić nam zdolność przesyłania obrazów czy zobrazowania w dowolnym czasie i w dowolnym miejscu.
Panie Adamie, bo to pan powiedział w informacji prasowej, że w Polsce jest możliwy rozwój rakiety nośnej, która pozwoliłaby właśnie na wynoszenie małych satelitów. No to jak taka rakieta miałaby wyglądać w porównaniu do Bursztyna, który, jeżeli dobrze patrzę, ma masę startową około 300 kg, pędzi z prędkością 1,4 km na sekundę.
Oczywiście rakieta orbitalna, czyli taka, która mogłaby wynieść satelity na niską orbitę ziemską, to rakieta kilkustopniowa, tak? W odróżnieniu od Bursztyna tamtych stopni prawdopodobnie musiało być kilka, prawdopodobnie 3 stopnie. I ta prędkość, którą osiągnie ta rakieta, no to będzie już rzędu 8 km na sekundę, a nie tych kilometra czy nawet 2 km na sekundę. To oczywiście też duże przedsięwzięcie, jesteśmy tego świadomi, natomiast też jako polski sektor przechodzimy powoli z tego momentu, gdzie skutecznie rozwijamy komponenty czy podsystemy i faktycznie uczymy się i już umiemy rozwijać całe systemy kosmiczne, również większe systemy kosmiczne, wykorzystując też europejskie standardy kosmiczne i współpracując na rodzimym rynku. A co bardzo ważne, my też wierzymy, że ten sukces można przekuć w coś większego, również współpracując pomiędzy tymi podmiotami, firmami, instytutami, które rozwijają rakiety w Polsce. Tych podmiotów jest kilka i wierzymy, że też można zrobić coś wspólnie dużo większego.
A jak długo powstawał bursztyn?
Od pomysłu minęło ponad 9 lat, natomiast tak jak dyrektor powiedział, jest to tak naprawdę program składający się z szeregu projektów. Najpierw był Bursztyn 1, później infrastruktura mobilna do Bursztyna była rozwijana, następnie pewne rozwiązania w zakresie zaworów pirotechnicznych, komputerów pokładowych, a finalnie Bursztyn 2K. Tak? Natomiast cały program liczy 9 lat.
Jeżeli dobrze rozumiem, to ta rakieta, jeżeli ten program będzie rozwijany dalej, umożliwiłaby nam jakby startować z terenu Polski, powiedzmy, w stronę kosmosu. Jakby technologie wyprodukowane tutaj w Polsce testowane byłyby przez Polaków. Nie musielibyśmy płacić zagranicznym firmom.
Oczywiście w przypadku lotów suborbitalnych można wynosić różne ładunki technologiczne, również krajowe. Polskie firmy mogą prowadzić nie tylko badania naukowe, ale również rozwijać swoje technologie. Mamy tu partnerów również komercyjnych, którzy polskie produkty dla globalnego sektora kosmicznego próbują rozwijać, wykorzystując również nas jako platformę badawczą. Natomiast w przypadku rakiety orbitalnej to faktycznie Ta niezależność w dostępie do orbity, niezależność w kontekście realizacji misji, ale również brak konieczności przekazywania dokumentacji czy całego systemu trzeciemu państwu lub innym podmiotom jest na wagę złota.
Panie Pawle, jest to tak zwana technologia dual use, czyli dla celów cywilnych, ale także dla wojskowych. Jak wojskowo można byłoby wykorzystać tę rakietę? Może jest już wykorzystywana?
Panie redaktorze, no, <clears throat> można sobie tylko wyobrazić, co może być ładunkiem w takiej rakiecie i w jaki sposób można ją wykorzystać. Te same technologie mogą być wykorzystane do projektowania i wykonania rakiety z głowicą balistyczną. Mówimy tu o konwencjonalnej rakiecie balistycznej, czyli tutaj mówimy o rażeniu celów tak naprawdę, no nie chcę powiedzieć bez limitów, tak, ale na takie odległości, na jakie nas jako kraj może to zainteresować, niezależnie od państw sojuszniczych, tak, czyli nie czekając na jakieś decyzje parlamentów obcych i tak dalej, i tak dalej. Technologie pokrewne i te, które są zabudowane na bursztynie, mogą być wykorzystywane również do projektowania rakiet średniego zasięgu, rakiet manewrujących i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest całe spektrum technologii, które można współdzielić. Oczywiście jestem przekonany, że, czy mam nadzieję, że zaprojektowane te rakiety najlepiej jakby skończyły swój żywot w silosach, tak? Natomiast żyjemy w świecie, który żyjemy i jak to powiedział klasyk, chcąc pokoju, szykuj się na wojnę. Moim zdaniem mamy takie możliwości i szanse i należy z niej skorzystać teraz, no bo za parę lat może być za późno. Takie rakiety czy takie technologie nie powstają w ciągu nocy, jak mawiają nasi anglojęzyczni koledzy, ani w ciągu jednej kadencji Sejmu, żeby była jasność, tak? Bo to też jest istotne niestety w naszym kraju. Tu udało się zapewnić pewnego rodzaju ciągłość, jest duży sukces i tak jak powiedziałem, grzechem naszym jako zarządzających byłoby niewykorzystanie tego.
Niewiele osób w Polsce zdaje sobie sprawę, że jest taka rakieta, ale niewiele osób w Polsce zdaje sobie sprawę, że jest takie miejsce w Polsce jak Instytut Lotnictwa Łukasiewicza. Rakieta to nie jedyny wasz projekt. Jakie są inne? Bo na przykład wiem, że jest napęd satelitarny rozwijany.
Zgadza się. Na terenie Instytutu Lotnictwa pracuje około 3000 inżynierów, doktorów, naukowców, z czego 1500 to są nasi pracownicy. Pozostałe 1500 to są pracownicy naszych partnerów przemysłowych, pracujących dla światowych gigantów amerykańskich, niemieckich itd., itd. To jest ogromny potencjał, który można odpowiednio ukierunkować i wykorzystać. I Centrum doktora Adama Oknińskiego opracowało całe spektrum produktów i technologii kosmicznych, między innymi zawory, o których Pan wspomniał, Napęd do korekty pozycji satelity, bądź też napęd do orbitacji <clears throat> satelitów, no, żeby uniknąć tak zwanego śmiecenia w kosmosie, prawda? Cóż jeszcze wymienić, Adamie, może ty się pochwalisz.
Tak, z takich tematów na pewno spektakularnych w kontekście też rozmowy o całej eksploracji kosmosu, również zaangażowaliśmy się w projekty dotyczące lądowników, też transportu dalszego niż tylko na niską orbitę ziemską. I chociażby w ramach projektów Europejskiej Agencji Kosmicznej współpracujemy w tej chwili z największymi integratorami w Europie, integratorami misji kosmicznych, również rakiet nośnych, pod kątem tego, by polskie silniki mogły być wykorzystane właśnie jako główne napędy do realizacji tych dalszych misji, długotrwałych misji w kosmosie, gdzie ten ekologiczny, długo przechowywalny, efektywny materiał pędny jest niezbędny.
Dużo kosmicznych projektów ma miejsce w Polsce, zwłaszcza w placówce Łukasiewicza Instytut Lotnictwa, o czym mogli Państwo usłyszeć w trakcie tej rozmowy z moimi wspaniałymi gośćmi, z panem doktorem Pawłem Stężeckim, ale także z panem doktorem Adamem Oknińskim. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Ale to nie koniec programu Kijek w kosmosie. Kontynuujemy naszą kosmiczną podróż, ponieważ Polacy będą testować kosmiczne macki. Studenci z Politechniki Wrocławskiej sprawdzą, jak w warunkach mikrograwitacji zachowają się silikonowe macki, czyli silikonowe rurki do chwytania i przemieszczania przedmiotów. Swoje badania przeprowadzą podczas lotów parabolicznych w samolocie Europejskiej Agencji Kosmicznej. Odwiedziliśmy tych młodych inżynierów z kamerą, abyście mogli Państwo posłuchać o tym kosmicznym projekcie.
Jesteśmy grupą 8 studentów działających w kole PW in Space przy Politechnice Wrocławskiej i w tym przypadku opowiadamy o projekcie pobocznym koła naukowego, którym są macki do zastosowania w przestrzeni kosmicznej.
Projekt polega na zbudowaniu oraz przetestowaniu chwytaka robotycznego zbudowanego z miękkich macek silikonowych. Macki są podobne do rurek silikonowych, z tym, że ich środek jest odsunięty od osi, przez co gdy doprowadzimy do środka ciśnienie, one się zawijają, oplatują obiekt testowy i w ten sposób uzyskujemy chwyt. Co to nam daje? Daje nam to możliwość chwytania przeróżnych, nieregularnych przedmiotów. Dzięki temu chwytak jest też bardzo uniwersalny.
Macki to projekt, który może być wykorzystywany w przestrzeni kosmicznej do oczyszczania np. Orbity z zanieczyszczeń lub do wykorzystania w przenoszeniu delikatnych obiektów, takich jak rośliny, w farmach, które są utrzymywane w warunkach mikrograwitacji.
Zostały już przeprowadzone badania przez innych naukowców na Ziemi oraz na dnie oceanu do podnoszenia rozgwiazd. My z kolei chcemy je przetestować w warunkach mikrograwitacji i w tym celu wykorzystamy do tego platformę Zero G udostępnioną przez firmę Novespace i Europejską Agencję Kosmiczną.
Wybraliśmy loty paraboliczne, ponieważ pozwalają nam osiągnąć najdłuższy czas w warunkach mikrograwitacji, który jest przystępny do przetestowania naszego eksperymentu. Lot paraboliczny to jest specjalny manewr wykonywany przez samolot, w tym przypadku Airbus A310, który porusza się parabolą. W poszczególnych punktach paraboli mamy określone warunki grawitacyjne. Przy wznoszeniu mamy hipergrawitację na poziomie 1,8 G, a przez 22 sekundy, kiedy samolot się wznosi i opada swobodnie, mamy warunki mikrograwitacji. Jeśli chodzi o eksperyment macki, będziemy starali się uchwycić obiekt testowy naszymi mackami, który jest przymontowany do tensometru, mając dzięki temu odczyt siły, którą dysponuje dany gripper.
Dziękuję, że spędzili Państwo z nami te 30 minut. To już koniec programu Kijek w kosmosie. Na następny zapraszam za tydzień.